7, 7, 8, 9, 7, 10, 11, niech trochę się tematy. pokręci. 8, 8, 9, 10, 10. Czekaj, czekaj. No? Brawo, nie, bo już no, po no, to sto tak, lat gra. <laughs> Ale jak nie to zębtawia mama uczyła. 100, 100, 100, na... 100 lat, 100 lat, niech Te same żyje, telefony gorzej. Bo masz nieprzeprzestrzenkę. Nie, bo folię mam na ekranie. Niech żyje nam, niech żyje nam. Wiesz, nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. a kto za nami nie wypije na co salę? Na Brawo synek! Brawo Gabryś! Gabryś biegnie! <grystanie> o leco dyma! O leco dyma, Gabryś! O leco dyma! Wkroczyć czy się... No. Tym samym.